Kurwa, ale to skrzypi.
I to łasy klub, klub, pełny zdrowych nóg, nóg. Najba jaba, daba, du, jesteś fajna, dawaj tu. Hejtom skacze kul, kul, mają dupy ból, ból. Czoło peści, kłęba gwiazd, nie ma przebacz, trzeba stać. I to łasy klub, klub, pełny zdrowych nóg, nóg. Najba jaba, daba, du, jesteś fajna, dawaj.
Witam wszystkich. Z tej strony Gier <clears throat> Badylorz. Tak? Ja jestem tym badylarzem. Zaczynamy oczywiście sezon 2021. Ja jadę na pole, jakby na pola, zobaczyć, co się dzieje. Wczoraj fakt byłem i troszkę przekopów zrobiłem, żeby kałuża zeszła. I dzisiaj o, tutaj wyposażony porządny sprzęt odpowiedni, dalej jadę robić też te przekopy ewentualne. No jak widzicie, jest no mokro, szczególnie tutaj tak jak na żuławach gospodaruję. Także to nie są typowe żuławy, ale to jest, uwierzcie mi, jeszcze gorsze jak typowe żuławy. Powiem wam, że ciężko jest, ale no cóż, co roku sezon tak się tu zaczyna. Trzeba wodę spuszczać. No to tyle z drogi. Potem wam pokażę, jak to z pola wygląda. Po tej drodze bardzo dobrze widać, co się dzieje na polach. Trzeba jechać poboczem, bo droga, no jak widać, no masakra nawet. Na drodze tu można się utopić nieźle. Jestem na polu. Jak widzicie, tutaj pszenica rośnie. To jest pszenica Delawar, siana 13 października. No bodajże 5 dni po terminie. Iść po ścieżkach, no da radę, nie ma problemu. Ale tam już widać przed nami rozlewisko. Akurat jeszcze twardo jest, bo tu przy rowie, no widać w rowie wody jest trochę. Po zimie dobrze to wygląda, no trochę liście pourywane, jak patrzę. I korzenie. Liście głównie od tego, znając życie, że sarny się tu pasły. Łosie tu też przychodzą, z tego co wiem. A korzenie, no bo Cholera, ziemia się podniosła od mrozów. Bo był trochę mrozu, było bez okrywy śnieżnej. I tu ta wszystko, ta ziemia po prostu o, się podniosła. Więc trochę muszę zmienić technikę uprawy, bo robiłem tu, że było orka i od razu agregat z siewnikiem. Ale widać, no na tych ziemiach trzeba troszkę więcej pojeździć. No jak widzicie, tutaj się mokro robi. To jest właśnie o, najgorsze punkty. Tu, aż dotąd tu woda stała. Do tego miejsca trochę zeszło przez noc. O. Chodzi człowiek i już się zapada. No niestety, ale jeszcze kurczę żyje to, co było pod wodą. O, o. No i jest typowo. Troszkę poza ścieżką to już się nie przejdzie. Ale na ścieżce jeszcze jako tako. No tu jest w miarę. No, tu jeszcze w miarę tak da radę iść. Tragedii nie ma jakiejś. No bo tutaj nie ukrywam, zawsze są te rozlewiska. O, jeszcze moje ślady z wczoraj. Widać, że tutaj już woda była. Tutaj się... Ale to jeszcze chwila i to powinno zejść wszystko. Na pewno jest dużo lepiej jak było wczoraj. O, tutaj przekop zrobiłem. Jeszcze zrobię może troszkę taki głębsze rowki, żeby to lepiej spływało. O. Ta pszenica tutaj pod wodą była i jakoś jeszcze jakoś żyje. Nie wygląda to jakoś najgorzej, ale no ciągnikiem z nawozem tu by nie przyjechał. Jak widzicie, trochę udrożniłem ten przepływ. Ładnie to płynie wszystko. O, tu widać już, jak mokro się robi. Bez dobrych gumiaków, no. Normalnie jak, jeśli ktoś oglądał kiedyś, jak robią właśnie te pola ryżowe, to oni też tam takie błocko mają. A pod spodem o dziwo jest nawet twardo, ale coś takiego jakby wjechał i tak ciągnikiem, to no już problem. Ogólnie może by i ryż uprawiał tu. No. Jak to mówią, ryż, żeby mieć stopy w wodzie i głowę w słońcu. No, to by miał. Pszenica nie do końca lubi, o. Ale korzeń, no, ma cholerka długi. Nie wiem, z 10 cm, 12. W sumie też po co jej tu taki długi korzeń?
O, to kurde, nawet nie da się iść tutaj. Błotne ptaki przylatywały, widać ślady. Pierdziele. No niestety, taka ziemia, taki mamy klimat. Trzeba sobie radzić. A kurde, zobaczymy, jak to. O, tu jest fajnie twardo. Gdzie woda, to twardo. Gdzie nie ma wody, to cholera nie idzie przejść. O. Taka logika tych terenów. Tak samo tam jest trochę bardziej pod górkę, to na tej górce łatwiej można się utopić. Jak tu, o, tu mamy ścieżkę. Zostały jeszcze po jesieni różne te właśnie. O. Wody jest tutaj głębiej jak po kostki, prawie po kolana. Zostały tu jeszcze ścieżki po jesieni. Dawałem oprysk do jesiennego zwalczania chwastów. Tu nie wiem, co to za punkt taki, że tu cholera tak wjechałem i nagle zaczęło mnie kopać. Tam fajnie, twardo, nie narobiłem dołów, tam nie narobiłem dołów, a tu nagle wjechałem i pff, i siadłem od razu, ale dobrze, udało się przejechać, wyratować. A, teraz nie mogę wyjść. Cholera. Tu to nie. O, niebezpieczne to skubaństwo. Powiem wam, te tereny. To kurde. Człowiek może utonąć w błocie. Tu by trzeba było jakiś przepuścik jeszcze walnąć. Jakiegoś drenaż może by tu pomógł. A, pewnie by pomógł. Ciężko się idzie, oj ciężko. O, tu gdzie jest mułek? Gdzie jest ten przepust? Gdzie to płynęło? O, fajnie. Tutaj fajnie, nie? Ale tu... O! Dobranie się w błocie takie. Masakra. Tu da... Wiedziałem, że można liczyć na tą ziemię, ale nie wiedziałem, że aż tak. He! Młotek znalazłem. To trzeba mieć szczęście. Aj, czego tu się nie znalazło? Łańcuchy. Jakieś tam do przepustów metalowe obostrzenia. Wszystko, kurde. Mydło i powidło. Pokażę, jak ta ziemia jest nasączona wodą dosłownie jak gąbka. To jest... Troszkę się porusza nogą i woda wychodzi. A jak ciężko się w tym chodzi. Tutaj ładnie mi płynie. Już ile wody spłynęło. Porobiłem trochę tych przekopów.
Chyba czas wracać. Niech to sobie przez noc spłynie. Jutro też przyjadę. Tam co zostanie jeszcze do przekopania, to przekopię. No i znalezisko wezmę. Jeszcze wam pokażę potem kolejną część działki tych mokradeł. Jeszcze niektóre są. Też jedna jest rzecz taka ciekawa. Tu też nawet cholerka źródła wybijają. Bo to wiadomo, że tu z górki spływa, nie? Tu jest w miarę twardo pod spodem. To nie ma jak wsiąkać do rowu głównego, bo tu jest taki dołek. Ale pokażę wam coś innego ciekawego zaraz. Przy okazji w drodze sprawdzimy pszenicę. O, szpader wchodzi bez problemu. No tu jest już nawet dość sucho, ale o, patrzcie, co tu się dzieje. Niby głęboko posiana, a najlepiej docisku w ogóle nie było. I właśnie tak. Zdrowa. Jak widać, no coś tam łapie ją, jakiś grzyb. Trzeba by prysnąć. Ale już, kurczę, rusza. Czyli widać, azotu by jej trzeba było trochę dać. Czy się wstrzymuję, bo kurde, przymrozki do -6 mają być i żeby jeszcze nie ruszyła za bardzo, o to chodzi. I żeby, kurczę, nie wymroziło mi jej za szybko. Ale korzenie, no to nie ukrywam, fajne ma. Ale już rusza. Czyli jak najbardziej azot będzie wskazany. Ale no i tak nawet nie da rady wjechać na razie. Dlatego z wjazdem trzeba będzie trochę poczekać i ją dokrzewić. Z tego co wiem, to Delawar ma to do siebie, że dokrzewia się na wiosnę. To jest pszenica dokrzewiająca się na wiosnę. Specjalna właśnie do opóźnionego terminu siewu. Nie był jakoś bardzo opóźniony u mnie, więc myślę, że mam nadzieję, że coś z tego będzie tutaj. Po drugiej stronie działki zaorane częściowo po kartoflisku. Nie dało rady wcześniej wjechać. Tu za szybko też nie wjadę. Kurde. Patrzcie, co tu się dzieje. Woda stoi. Tu się utopiłem na jesień.
Tu ja w ogóle <laughs> w zeszłym roku tego nie uprawiałem. No zresztą widać, jaka tu darń. Bo to kurde nie szło tego zaorać na wiosnę. Szczególnie, że Władimircem orałem. Kurde, w ogóle nie szło. O, jesteśmy i zobaczcie, jesteśmy na górce. O, tu macie tam w dołku jest sucho, nie? A tu jak pięknie woda stoi. A jaka ruda ta woda. Kurczę. Tu to jest zdradziecko, można się utopić. Nie wiem, czy źródła to wybijają, czy co. W sumie najprawdopodobniej. Zobaczcie, jaka tu ziemia, jaki tu torf jest. O, ktoś tu dętki jakieś robił. Ech, tu jest spoko. Ale jeszcze tu mam taki punkt straszny. O, tu. Tu cały rok woda stoi. Może jakby głębiej się wkopał, to by do źródła doszedł, ale ogólnie ciężki punkt. Można się tu łatwo utopić. Oj, bardzo łatwo. Trzeba będzie to jakoś ominąć, bo tu przy rowie to jest fajnie, już widać, jak to przeschło. A tu im bardziej w górkę, tym więcej wody. Co to za logika? To ja nie wiem, no po prostu wiem, że te tereny tak mają. Jeszcze zobaczę tu rów. Trochę zarośnięty, ale wygląda, jakby to miało spływać wszystko elegancko. Mam nadzieję, że będzie spływać. O, to jest najgorszy punkt. A, będzie spływać. Spływa. Tu kurde zwierzęta mi przychodzą. Zrobiłem sobie przejście w rogu. Dobrze, że w rogu. Chociaż można ładnie tam udrożnić wszystko. I tak to wygląda. Tutaj była marchew w zeszłym roku. Powiem szczerze, z plonu byłem zadowolony. I to bardzo. Ale no, powiem tak. Tu na torfie, na tym torfie, nie wiem dlaczego, ale była malutka. Ale tam dalej, bardziej po środku była no już taka ładniejsza. Tak to wygląda u tego tytułowego Badylorza.
Tu mi nawet trzcina rośnie. Więc sobie wyobraźcie, jak tu mokro jest. O. W zeszłym roku. O, zobaczcie, brązowy. Brązowy torf. Tu śnieg jeszcze leży. W zeszłym roku ani razu tu nie wjechałem. Próby wjechania tu kończyły się zazwyczaj utopieniem ciągnika. Nie wiem, od czego to zależy na tych terenach. Prawdopodobnie właśnie od tych źródełek. Ale no właśnie, zobaczcie. Tu jest taki mokry punkt. To przy samym rowie. Nie wiem, może dren jakiś tu wstawić, czy co. To jeszcze sprawa otwarta. O kurde.
Oh shit! Oh shit!
Aby koparki nie utopić. No to jest taki punkt dziadowski. No dobra, słuchajcie. Wsiadam w moją maszynę. No niczym innym bym tu nie dojechał po tej drodze. Się z wami żegnam. Tutaj najważniejsza, niestety. Na tych terenach, jak się wiosnę zacznie, to tak szybko się wjedzie w pole. Od tego zależy. Jeszcze aby pogoda pozwoliła. Im szybciej się pospuszcza właśnie wodę z tych zastoisk, tym szybciej będzie można wjechać. No bo to co jak co torf w miarę szybko się osusza, ale i też szybko wodę ciągnie. Tu, no jak widzicie, torfy, troszkę mady. No. Dobra, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia może w kolejnym odcinku. Na razie, cześć i pozdrowienia od Badylorza.